A to ma, miało być żółte, jest zielone.
Dobra, kupiliśmy rzeczywiście zepsute lampeczki. Hejka, ja mam właśnie lekcję online, ale zaczynamy już czwartego vloga i wiecie, że to jest najbardziej wyjątkowy vlog, bo dzisiaj otwieramy pierwsze prezenty z kalendarza adwentowego. Ale najpierw zaczniemy od najważniejszej rzeczy, czyli... O. No i w sumie to tyle. Stan siebie, Piotrek, jak się bardzo cieszysz, że właśnie będziesz mógł otworzyć pierwszy prezent!
W ogóle nie zwróciłeś uwagi na to, że ja, mój drogi, jestem po treningu.
O, no tak, on zaczął ćwiczyć.
A mój trening możecie zobaczyć tutaj teraz.
Anyways, ciao!
<laughs> No tak, ale ja, Jezu, jak mnie zignorowałeś.
Otwieramy prezenty? Dobra, to daj mi, to, to ja sobie wezmę swój.
Nie chcesz, żebym był fit?
Chcę, chcę. A najpierw prezent, okej?
Aha. Spoko.
Jeżeli jesteście tutaj nowi, to w wczorajszym odcinku skończyliśmy robić swój własny kalendarz adwentowy, który będziemy otwierać przez cały listopad, przez cały vlogmas. Nie wiem, czy w grudniu, w grudniu mamy takie specjalne kalendarze adwentowe, które czekają na nas tam na górze. Nawet jeden za sześćset złotych. Nie wiem naprawdę, po co tyle wydaliśmy na kalendarz, ale mam nadzieję, że będzie dobry.
Ty wydałeś.
A więc zacznijmy teraz od naszych prezentów. Piotrek ma jakieś wielkie zielone pudło.
A ty masz jeszcze większe złote pudło. Czy już się domyślasz, co to może być?
To jest złota bransoletka. A bo to jest iPhone dwanaście Pro Max.
Coś tam się rusza. Ej, czy to jest jakaś planszówka?
Nie, to na pewno nie jest planszówka, jestem tego pewien.
A zobacz, co jest z twoim. <gasps> Nie rusza się. Pytałem, czy to jest planszówka, <laughs> powiedziałem, że to nie jest planszówka. Monopoly Speed! Ale super!
To wiesz dlaczego Speed, Piotrek? To jest prezent dla ciebie, pamiętaj, ten kalendarz robimy dla ciebie. Ty nienawidzisz grać w Monopoly tylko dlatego, że w nie się gra godzinę, albo nawet więcej, a w to się gra w mniej niż dziesięć minut.
No bo ta gra... Ja nie lubię, jak gra się ciągnie. O Jezu, ale to jest super.
No.
Musimy w to zagrać dzisiaj.
Teraz otwieramy mój prezent!
Wiecie co, nie wiem, czy Kacper będzie tak <laughs> zadowolony z swojego prezentu.
Ale super! Zawsze o tym... Zielony? What? Zawsze o takim marzyłem. Zielonym chlebaku. Do naszej biało-brązowej kuchni.
Powtórz, co dostałeś?
Chlebak. A nie, to jest biały, okej.
Dostałeś chle... Dostałeś chlebak! Ale super!
Chcesz się zamienić prezentami?
Pokaż, jak się cieszysz. No. <laughs>
A, super! Zawsze chciałem takie Monopoly. No.
A ja zawsze chciałem chlebak.
No i super, w takim razie jesteśmy szczęśliwi.
Weź, rozpakuj go chociaż.
No dobra. Nie no, tak szczerze to bardzo potrzebowaliśmy chlebak i to jest bardzo dobry pomysł.
To był świetny prezent i właśnie tego mi brakowało w życiu, czyli takiego chlebaka. Także dziękuję ci, Piotrek. Piotrek właśnie do kogo, ktoś do niego zadzwonił, jakaś ważna rozmowa. A my mamy teraz bardzo dużo rzeczy jeszcze w planach. Piotrek teraz idzie do biura, a ja mam jeszcze lekcję online, więc muszę dokończyć. Ale jeszcze w międzyczasie dokupiliśmy takie smart kontakty, żeby sterować choinką, bo to mnie strasznie wkurza, że cały czas trzeba to włączać. A poza tym w sumie to zapomniałem, ale w dzisiejszym odcinku przecież instalujemy smart światełka za dwieście dziewięćdziesiąt złotych.
No tak.
Nie wiem, czy kojarzycie te smart światełka, to są te, które zawsze na TikToku wszyscy pokazywali. No i będziemy musieli zdjąć wszystkie bombki i zdjąć wszystkie światełka, jeszcze raz założyć te lampeczki. Ale super! Piotrek, już wiem. Pójdziemy z tą grą do chłopaków i jeszcze na vlogu pokażemy, jak w nią gramy.
O. No tak.
<gasps> Jezu, to będzie najlepszy chyba vlogmas. Czyli, e, a później idziemy do Ikei. Potrzebujemy ozdoby jeszcze. Kiedy instalujemy te lampeczki?
To nie, to nie najpierw do Ikei?
Kiedy instalujemy te lampeczki? Może wieczorem, co?
No, wieczorem.
Bo teraz nie zdążymy. No to wieczorem będą lampeczki. Ja właśnie mam lekcję online, więc uznałem, że sobie schowam lekcję do słuchawki i jeszcze w międzyczasie będę vlogował, także życzę mi powodzenia. Teraz złożymy dla mojej mamy stolik, bo bardzo jej się spodobał ten, co tutaj mamy pod choinką. I chciała taki sam u siebie, więc kupiliśmy taki biały, no i teraz go złożę. Życzcie mi powodzenia, żeby na pewno nie wyszła komoda albo, nie wiem, łóżko. Tadam. Stolik skończony. Taki sam, tylko ten zielony pasuje pod choinkę, a ten jest do salonu. Dobra, mam teraz przerwę, więc uznałem, że zmienię pościel. Wiem, pisaliście mi w komentarzach, że żółta pościel niezbyt pasuje do tego pokoju, więc kupiliśmy taką zieloną. I właśnie jestem bardzo ciekaw, czy to w ogóle będzie pasowało, bo w sumie tutaj są niby zielone rzeczy, a tutaj te zasłony są niebieskie i to jest trochę ciemne i nie mam pojęcia. I niestety tego nie można zwrócić, ale mam nadzieję, że będzie okej. Na pewno będzie bardziej pasowało niż żółte, prawda? Nie wiem, na ile to wszystko do siebie pasuje, ale zostawmy tak, jak już jest. Jeżeli macie jakieś propozycje, jakiego koloru powinny być te poduszki, to piszcie. Ja już naprawdę nie mam zielonego pojęcia. Ale pościel tak sama z siebie bardzo mi się podoba. Wydaje mi się, że pasuje do tego miejsca tutaj. Pomyślałem, że teraz jeszcze się od razu wezmę za zdejmowanie tych wszystkich bombeczek, bo jest ich za dużo. Zdecydowanie. No i trzeba jeszcze zdjąć lampeczki, żeby założyć te nowe. Więc zabiorę się teraz za to i no i też będę miał jeszcze lekcję w międzyczasie. Dobra, tak naprawdę już wszystkie bombki zdjąłem. Choinka już jest cała pusta, więc teraz jeszcze zostały tylko lampeczki, no i gwiazdeczka. Jak nie ma gwiazdeczki, to nie ma choinki, wiecie o tym. To jest święta zasada. Ej, ta choinka bez żadnych światełek wygląda tak smutno, bez niczego. No brakuje zdecydowanie, ale te lampeczki już sobie założymy, jak już wrócę z Piotrkiem, bo teraz jedziemy do sklepu. W ogóle o tym wam jeszcze nie mówiłem, bo zrobiłem to przed vlogiem, ale zrobiłem chleb. Zrobiłem pierwszy raz chleb z takiej gotowej mieszanki, że tylko się wsypuje w wodę, znaczy dolewa wody i drożdże i to wszystko. I chyba wyszedł. Zobaczcie na to. Ja już go wyjąłem, także przekroiłem go na pół, ale schowałem do formy, żeby wyglądał, jakby był świeży i nigdy nie wyjmowany. Także sprawdźmy.
Ale gorące. A, no teraz trochę bezpieczniej. No i mamy chlebek i chyba wyszedł. Także myślę, że będzie spoko, bo jakby mimo wszystko był robiony przeze mnie i z miłością, więc e, mam nadzieję, że będzie Piotrkowi smakował. Patrzcie, jaki ze mnie złoty chłopak, no. Chleb zrobi, choinkę udekoruje i kuchnię zmontuje. Nieważne, idę się teraz umyć. My jesteśmy właśnie w Ikei i dorwaliśmy te bardzo popularne gwiazdy, które się podobno wyprzedają zawsze w kilka dni, więc musimy je od razu wziąć. Wzięliśmy takie najmniejsze, bo wydaje nam się, że będą ok. Do naszego dwa pokoju i jeszcze do salonu też dwie. Tylko że jest problem taki, że tutaj nie ma tak naprawdę wszystkiego, więc musimy wszystko dokupić, tylko nie wiem gdzie i jak. Wzięliśmy tylko te gwiazdki, więc w sumie one nawet jeszcze nie mają żarówek ani nic, ale po prostu baliśmy się, że je wykupią, więc po prostu później wrócimy już po e, resztę rzeczy do tych gwiazdek. A teraz już lecimy do domku i będziemy zakładać te smart lampeczki. Już nie mogę doczekać, bo one są sterowane telefonem, Piotrek. Możesz w to uwierzyć. O, a teraz widzimy przykład Piotrka Fit. Ja idę schodami ruchomymi, a Piotrek idzie schodami zwykłymi. Dobra, my już jesteśmy w domciu. Ja właśnie skończyłem robić miniaturkę do nowego filmu, a raczej do drugiego vloga. A więc mam nadzieję, że już go widzieliście, bo w sumie głupio oglądać trzeciego vloga, nie widząc drugiego i pierwszego. A teraz bierzemy się za lampeczki, za te super ekskluzywne lampeczki. Jestem mega ciekaw naprawdę, bo mam nadzieję, że taki będzie efekt jak na tych filmach na TikToku. Piotrek, no będzie tak czy nie będzie? Będzie tak?
Mhm.
Okej, dobra, to zakładamy. To wcale nigdy nie było otwarte, bo ja po prostu nie byłem za bardzo ciekaw, bo to w sumie przyszło już tydzień temu i w sumie już nie wiedziałem, co z tym zrobić. Nigdy tak nie było, nigdy. Dobra, lampeczki zainstalowane już się migają, tylko jest teraz jedyny problem. One się łączą z telefonem, to jest najgorsza część wszystkiego, bo nie da się połączyć. I na początku pokazuje mi teraz, że jest wszystko ok, a później pod koniec, że jest nie okej. Piotrek, pomożesz mi? Jako mężczyzna w tym domu?
Jestem zmęczona.
No i właśnie tak to z tobą jest, no w niczym mi nie pomagasz, no. Wszystko muszę sama. Dobra, udało mi się już połączyć lampeczki z telefonem, więc teraz będę jakby mapował, gdzie jest każda lampka, żeby później można było rysować tak, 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 a nie tylko po sznurku. Więc dalej, mapuj światełka dwa D i zacznij mapowanie. Lol. Szybko. Wszystkie lampeczki widać po kolei. I mamy gotowe. I teraz możemy włączyć tęczę. O lol. Piotrek działa! Działa! O lol, jakie piękne. I dobra, w takim razie mamy aplikację. Mamy pustą choinkę i szczekającego psa za oknem. I teraz możemy sobie na przykład pomalować tą część choinki. Albo, nie wiem, zrobić, żeby się błyszczało na niebiesko. Albo zrobić flagę. A to chyba mój ulubiony efekt to jest to.
A to ma, miało być żółte, jest zielone.
No, tak jak jest tu, to jest tu.
Coś takie zepsute to. Ej, serio? To ma być żółta, a jest zielona.
Dobra, kupiliśmy rzeczywiście zepsute lampeczki. Tak, to jest tytuł tego filmu.
Nie no, może to jest jakiś błąd po prostu. A karnawał?
O, ładnie wygląda. Piotrek jest troszeczkę zepsuty i żółty to nie żółty. Nie, nie masz rację, troszeczkę on jest zielony, to prawda, on jest troszeczkę zielony. Także masz rację. I teraz się zastanawiam, czy tutaj powinny być bombki. W sensie, czy tutaj pasują jeszcze bombki? Spróbuję, zobaczymy, jeżeli nie, to zdejmę, okej? Piotrek właśnie jest w trakcie świątecznego treningu i udaje choinkę. No i razem z tańczącym za mną Piotrkiem dziękuję wam, kochani, bardzo, bardzo za oglądanie tego vloga do końca i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnych, także do zobaczenia i cześć, pa pa!